Na początku była myśl, by kręcić codziennie krótkie rozważania biblijne przez cały czas Adwentu. Brakowało mi tylko tytułu. Na pomysł tytułu wpadłem w sklepie. Nie wiem jak wam, ale mnie Adwent zawsze kojarzy się z lampionami. Jako dziecko, kiedy chodziłem na roraty do parafialnego kościoła na Giszowcu, trzeba było przejść, tam jest ten kościół w takim niewielkim parku. Trzeba było trochę przejść przez ten park, przez las. I wtedy lampion spełniał swoją rolę nie tylko ozdobną, ale i praktyczną. Seria Lampiony, którą chcę zaproponować i do udziału w której chcę zaprosić, to codzienna refleksja nad czytaniami liturgii. Tak aby to słowo, które Kościół nam daje przez te dwadzieścia osiem dni w tym roku Adwentu, mamy kompletny czterotygodniowy Adwent, żeby to słowo było tak jak lampion, aby rozświetlało codzienność i aby dobrze przygotowało nas do uroczystości Bożego Narodzenia, aby dobrze przygotowało do przeżywania spotkania z Jezusem, aby światło Bożego Słowa było przygotowaniem naszych dróg dla przychodzącego Zbawiciela. Zapraszam codziennie od niedzieli dwudziestego siódmego listopada, codziennie rano na serię Lampiony Adwent dwa tysiące szesnaście. Do zobaczenia.